Skoro na terenie nie tylko Polski, ale na tych ziemiach słowiańskich, w czasach, gdy Słowianie, to jest nasi przodkinie, przodkowie innych osób, realizowali się słowiańsko, doszli do wiedzy wielkiej w czasach, gdy konopia była uprawiana nie tylko, a także też inne zioła, ale była uprawiana, rosła sobie dziko, którą zwierzątka sobie chętnie podjadały, dzięki czemu wchodziły też, posiadające, podobnie jak ludzie, receptory endokanabinoidowe, stymulując siebie do tego, że jak Adam i Ewa, i Adama i Ewy wcześniejsi, którzy jeszcze nie inhalowali się ziołem, ale zażywali w pożywieniu, to doświadczali tego takiego właściwego dożywienia neurotycznego uaktywnienia, w wyniku czego kontakt mieli ze sobą lepszejszy. Z ludźmi też potrafili zdradzić wiele swoje mowa, słowa, informacji, nie za dużo, a tyle co bogato, baśniowo, lepiej o idylli zwierzęcej, światowej, życiowej, planetarnej, na dziś dzień tłumacząc. To potem była wojna druga światowa, wcześniej jeszcze inna też głupia, ale Zithajci to gorzej, najgorzej, bo ograbili z milionów książek, dzieł, poezji, prozy, opisów baśniowych, barwnych, historii, naukowatościowych doniesień, z sztuk, wyników miłości, ze sztuki w postaci obrazów, rzeźb, które były wydźwiękiem realizacji się w sile miłości naturalistycznej, orgazmicznej, pełniejszej, bogatszej, na łanach natury wielogodzinnych, ze smakiem, zapachem, z poezją, z prozą i w tym chcąc pozostać, by mieć miodowo w swym czuciu ciałowo i głowowo urealnienie, a serce serdeczne, radowanie i pełnia, że nie chce się innym zabierać, że nie tak, że ma się już tą pełnię, że jest to bogactwo, że to jest najważniejsze, najpełniejsze, najważniejsze, najistotniejsze, że to jest to, co życzy się też innym by mieli. Stąd też autorzy, twórcy chcieli donatchnąć zaiste też innych któryś, którzy by przybyli, to co by mogli podarować. No stało się jak się stało w tych czasach i tym, że spowodowali tak jak spowodowali, to symboliczne właściwe odniesienie to, iż z momentu bycia już doktorami habilitowanymi, takimi, co by mogli wielce edukować świat cały, zostali sprowadzeni do bycia znowu w przedszkolach i do nadrabiania wiedzy wielkiej tej. To Wiedza jest nabywana z udziałem ludzi, którzy względem duszy odchawuchowych, gdy chcą coś dopowiedzieć, to nie oszukują, że są rzekomo już bogaci, wielcy, piękni, najlepsi, już bożeszczy, już idealni, bo jeżeli tak załgiwają, albo tak mają w hipnozie od któryś, że tak jest, na przykład od Zithajta czy Komucha, że tak, tak, wy w swoim przedszkolu jesteście idealni, tacy piękni, tacy fajni, tacy cudowni, cudni, cudaccy, że normalnie no nic wam więcej nie trzeba, tylko kolejnej wódki i TV i cukry i jesteście tymi szczęśliwi. To gdy człowiek rozsądzić się chce, tak po Bożemu, po królewsku, powołując się na przykład na Biblię i powołując się na to poruszenie od Jezusa Chrystusa Nazaretu, jego odważność i za jego przykładem, że chce się poddać pod osąd dusz prawdziwie odchawuchowych, czyli skonfrontować się z prawdą, ale światową, odniesień doniesień naukowych, tego jak postrzegają inne narody i czy my tacy jesteśmy już idealni. Czy to jest ta idylla, czy tylko hipnoza idylli? Bo jak tylko hipnoza, to ja chcę mieć taką prawdę w odniesieniu do natury, idzie to poznać lepiej, sprawniej. Bo ku sprawności się kieruje i powinno się rozsądzać w odniesieniu do swej funkcjonalności, w sprawności pełniejszej, oby taką była, to i wtedy w odniesieniu do pracy, seksa, miłości, pracy w kuchni, przy dzieciach, przy rodzinie, w kontaktach, w rozmowie, w porozumieniu, w zrozumieniu, w zrozumiewawczości, w zdrowiu, stanowieniu zdrowia, w byciu i w różnych tam różnych jakkolwiek przechodach, przejściach, przejazdach. Na ukojenie swoje te zarady, zarad wiele, to i zaradzeniem dobrym jest styl bycia, poruszania się ryby albo wężem. Wężownica, wężownicowa po arabsku Ewa, tak zwana, to taki styl, jak się zdaje teraz bardziej taki życiowo, iż faktycznie mi się zgadza, że to takie <clears throat> się stanowienie, że czasem takie ruchy szyją, głowa, że odwodząc się od jakiegoś kogoś próby namierzenia nasze możliwości, posłuch, próbę swojego namowa, natłoka, narzuta, wizja, swoja modlitwa, swoje pragnienia, odwodzenia, uwolnienia i ukojenie się, stanowienie w ukojeniu, w równowadze znak krzyża, symbolika równowagi, taki powinno mieć symbol, takim powinno mieć znaczenie ten symbol w dzisiejszych czasach i wtedy jest najwłaściwszy. Nie znak cierpienia, tylko znak równowagi.
I skupienia na równowadze i zrównoważonym stylu życia, który daje oczywiście jak najlepiej, jak najpełniejsze się właściwe, zdrowaśne orgazmienie. Czuciowo, smakowo, wzrokowo, smakowo, węchowo, słuchowo, to też orgazmowo, bo jak ktoś mówi nieprzyjemnie, to jest tak to jest piekielność. Jak ktoś mówi przyjemnie, to takie uauralnienie, a jak ktoś mówi przyjemnie, bardzo przyjemnie, tak bardzo orgazmicznie jeszcze w trakcie orgazmienia, to jest wtedy orgazmicznie pełniej, o te bodźce, czyli orgazmiczniej. To i tego wszystkim Wam życzę, by było nam jak najewolucyjniej, poprawniej, a nie hipnotyzycznie. Amen.